Jeżeli chodzi o WHO, to nie chciałbym tak radykalnie się odnosić, czy WHO działa w interesie Chin, czy nie działa. Natomiast no, na pewno napotyka.
To nie mówimy, wiesz, o jakimś radykalnym odnoszeniu się. No jest prostym faktem, że wiesz, poszczególne mocarstwa robią tam różnego typu biznesy, mają czasem mniejsze, czasem większe wpływy. WHO w Chinach mają wpływy całkiem silne i to nie jest żadna tajemna wiedza tak naprawdę.
Znaczy ja jakby nie odnoszę się tutaj do tego, co pan doktor powiedział, natomiast chciałbym tak jakby taki kontekst zarysować, że nie chciałbym radykalnie się wypowiadać, bo to nie jest tak, że WHO robi nawet robi to świadomie.
Mhm.
No to jest w pewien sposób specyfika takich konstruktów. I tutaj jakby to jest to też, o czym wspominaliśmy wcześniej, że już przed pandemią mieliśmy pewien proces, może użyję takiego mocnego słowa, rozwalania takiego typu organizacji przez Donalda Trumpa.
No dokładnie.
Dlatego, że organizacje, które jeszcze za czasów zimnej wojny, w zasadzie większość powstała po II wojnie światowej, one działały w interesie Stanów Zjednoczonych.
No to też.
Natomiast poprzez to, że Stany Zjednoczone w pewien sposób traciły wpływ na te organizacje, a zyskiwały inne państwa, one przestały działać w interesie Stanów Zjednoczonych i oczywiste jest, że jeżeli Stany Zjednoczone mają płacić na organizację, która działa nie w ich interesie, to jest to po prostu bez sensu z perspektywy Stanów Zjednoczonych.
Mhm. Mhm.
Dlaczego, czy powinny zbudować inną organizację? To też jest pytanie ciekawe, dlatego że to w ogóle nie jest w interesie, to w ogóle nie jest w interesie też moim zdaniem Stanów Zjednoczonych, bo to jest takie nasze myślenie, od którego również ucieka Donald Trump.
Mhm. Ja bym tak zrobił na jego miejscu. Mhm.
Dlaczego Stany Zjednoczone mają działać za cały świat? Więc tak naprawdę żyjemy w pewnym czasie, gdzie procesy przyspieszyły. To nie jest tak, że nagle się coś wydarzyło i WHO jest pod ogniem krytyki. Te procesy, z tymi procesami mieliśmy do czynienia już długo przed pandemią. One przyspieszyły. WHO się stało jakby obiektem, bym powiedział, takim na celowniku ze względu na pandemię i na może nie szereg nadużyć, ale błędów, ale też pewnego rodzaju błędów systemowych, jak takie organizacje działają, po prostu. Bo oczywiste jest, że jeżeli działa organizacja, która jest międzynarodowa, to oprócz tego, że na podstawie jakby tego, jakie wyda opinie, będą działały państwa, to również działa w oparciu o to, jakie informacje dostaje od państw. Więc można odwrócić kota ogonem i powiedzieć, że Chiny, nie dając informacji, tak naprawdę naraziły WHO na ten uszczerbek, na jakby utracie zaufania.
Mhm. Mhm.
Więc jakby to nie jest takie jednoznaczne, to tylko pokazuje, że te organizacje dziś w dobie tego, jak funkcjonuje dzisiaj świat przy zderzeniu amerykańsko-chińskim, one po prostu nie funkcjonują.
Mhm.
Nie funkcjonuje całe ONZ, w tym cały ten Rada Praw Człowieka, gdzie w zasadzie już zasiadają państwa, które w ogóle nie respektują praw człowieka.
Mhm. Mhm. Jasne.
To po prostu nie funkcjonuje. Stany Zjednoczone to widzą.
To jest w ogóle szerszy problem.
Dokładnie. Więc no,
Amerykanie jak gdzieś skądś wychodzą, to dają zawsze pole Chińczykom i oni w to pole wchodzą. To jest dobry przykład partnerstwa transpacyficznego.
więc pytanie, tak, natomiast ja uważam, że taka organizacja jest potrzebna, bo ona jakby być może dla nas nie jest tak ważna, bo mamy rozwiniętą służbę zdrowia, ale na przykład dla państw nierozwiniętych jest kluczowa.
Jest, oczywiście.
Natomiast moim zdaniem Ameryce nie do końca zależy, żeby taka organizacja była, bo Stany Zjednoczone sobie zdają sprawę, może inaczej, dla Stanów Zjednoczonych jest to bardziej priorytet związany z postrzeganiem przez inne państwa Stanów Zjednoczonych jako supermocarstwa, które dba również o międzynarodowy ład, niż kluczowe ze względu na faktyczny wkład w to, jak funkcjonują Stany Zjednoczone.